Najnowsza przepowiednia Jackowskiego, wielka ucieczka z polskiego miasta. Którego? Słynny jasnowidz na swoim kanale na YouTube regularnie dzieli się wizjami z widzami. To sposób na utrzymanie więzi z fanami, a także zbudowaniu sobie społeczności. Krzysztof Jackowski zdobył szczególną popularność podczas poszukiwań Iwony Wieczorek, wskazaniu miejsca przebywania ciała Piotra Woźniaka-Staraka, a także dzięki przewidzeniu pandemii. Co zatem zobaczył jasnowidz dla mieszkańców Lublina? Dla Lublina będzie to podobny rok jak dla Rzeszowa, ludzie dobrowolnie w lęku będą się przenosić na jakiś czas, przepowiada Jackowski dla Super Expressu. Przypomnijmy zatem, co przewidział Jackowski dla mieszkańców Rzeszowa, jak można przypuszczać. Nie będą to dobre wieści. Wizjoner z Człuchowa przewiduje użycie broni chemicznej. Boję się to powiedzieć. Rzeszów to może być rejon, w którym ludzie na własną rękę będą wyjeżdżać. Będą wyjeżdżać, ponieważ będą się czegoś bali. Będą wyjeżdżać nie na stałe, a z myślą, że wyjadą na jakiś czas. Ci, którzy wyjadają i będą chcieli wrócić, będą mieli problem, straszy jasnowidz Jackowski w wywiadzie dla Super Expressu.